Czy to ja jestem złym bratem? Szokująca prawda o mojej siostrze. Od zawsze miałem bliską więź z moją siostrą Anią. Wspieraliśmy się w trudnych momentach, dzieliliśmy radości i smutki. Jednak ostatnio coś się zmieniło. Ania od razu po zakończeniu studiów wzięła kredyt na samochód, a ja, jako starszy brat, postanowiłem jej pomóc i pożyczyłem jej sporo pieniędzy. Uważałem, że to mój obowiązek, bo w końcu jesteśmy rodziną. Przez kilka miesięcy wszystko wydawało się dobrze. Ania spłacała mi część długu, a nasze relacje były na dobrej drodze. Ale pewnego dnia, kiedy przyszedłem do niej, zastałem ją w towarzystwie nowego chłopaka, Michała. Okazało się, że właśnie wyjeżdżają na weekend za miasto, a ja miałem czekać z moim pieniądzem, aż ona się zorganizuje. Wybuchłem, jak możesz myśleć o wakacjach, skoro jesteś mi winna pieniądze? Ania odpowiedziała, nie rozumiesz, życie to nie tylko pieniądze. Muszę się bawić i korzystać z młodości. Uciekłem stamtąd zdenerwowany, czując się zraniony. Teraz zastanawiam się, czy przesadziłem w reagowaniu na jej zachowanie. Czy to ja jestem tym złym?